Reguła mnożenia, przykład czwarty. W cukierni Dieta można zamówić 3 rodzaje pączków, 8 rodzajów serników oraz 5 rodzajów napojów. Na ile sposobów można zestawić deser składający się z napoju i pączka lub sernika? Napoju oraz pączka lub sernika. Więc tutaj mamy napoje i można sobie wybrać jeden z 3 pączków i jeden z 5 serników. Więc wybieramy najpierw napój. Do każdego zestawu należy jakiś napój, więc wybieramy napój. Mamy 5 możliwości, 5 i wybieramy pączek lub sernik. Mamy tutaj możliwości 11, bo mamy 3 pączki i 5 serników. Razem 11 możliwych dodatków do tego napoju. I uproszczone drzewko 5. Tutaj się rozgałęzia na 5 gałązek. Tutaj każde z tych na 11. Razem 5 razy 11. Dlatego ta reguła nazywa się regułą mnożenia. 5 razy 11 mamy 55 sposobów. Można zestawić deser na 55 sposobów.